Siemano, witajcie w kolejnym odcinku poświęconym automatyce Ampio. Zapraszam Was dziś do oglądania, będziemy kontynuować pracę z automatyką. Ok, względem ostatniego odcinka dotyczącego automatyki nic się tutaj nie zmieniło. Wszystko wygląda tak samo, czyli mamy doprowadzoną magistralę, dwie magistrale Ampio na panele dotykowe w ścianach. I teraz zaczniemy sobie pracę od tego, żeby te wszystkie moduły podłączyć właśnie do osobnej magistrali. Wykorzystam do tego celu tutaj CAN bus 1 właśnie do tej tutaj magistrali od nogi podłączę wszystkie te moduły, które tutaj widzicie. I do tego celu będę wykorzystywał właśnie takie moduły. One są w takim plastrze, je się tak jakby wyłamuje. Zaraz Wam to wszystko pokażę. Każdy ten moduł posiada 4 piny i to są właśnie piny odpowiadające tutaj tutaj do tego gniazda, żeby można było tego typu przewód wykorzystać. Także zaraz Wam pokażę wszystko. No i tak, ja tego jeszcze nie robiłem, tylko sobie tam raz wyłamałem taki fragment, żeby zobaczyć, o co tu chodzi. O, i właśnie coś takiego. No i co? Będę potrzebował tego tak. Raz, dwa, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 sztuk. Ok. 2, 4, 6, 18. Ok. Dobra. I będę potrzebował również ten przewód. To jest taki czterożyłowy przewód. Jakiś taki przewód. Dobra. I pierwsze co, to musimy sobie podłączyć. Tutaj mamy o, wyjście właśnie i teraz tak. Takie kostki, które się zaciskają właśnie na tym, zaciskają ten przewód i tutaj do takich małych pinów, które tam są. O. Dobra, pasuje.
Tak, i tutaj. O, w porządku, dobra, no i mamy pierwsze, tak? Teraz zobaczmy, czy to zadziała. <laughs> Dobra. Tak. I tak. Tu się świeci. Zobaczmy, czy to w ogóle jest dobrze. Tutaj mamy high, low, high. O, ciekawe, aha. Okej, już wszystko wiem. Tutaj na tym urządzeniu o, może tak. Ta jedna szyna ma odwrotnie podłączone wyjścia. Dlatego to nie działa. Bo tutaj mamy high, low plus minus, a tutaj mamy minus plus high, low. Okej. Okej.
No właśnie. Czyli jak wepnę teraz, to powinno być ok. Ok, sprawdźmy. Muszę sobie tu podpisać. O, proszę bardzo. No i to było właśnie to. Pojedyncze pikanie, czyli jest dobrze.